Ale to jest pogoda. Niebieskie niebo bez chmurki i słońce. Tak, i to jest właśnie pogoda. Piękna pogoda. Mimo że jest dosyć chłodno tego poranka, ale ma być trochę cieplej. I w końcu może zrobi się ciepło tej wiosny. No i mimo tego pięknego poranka, pięknego słońca i już miałem nadzieję pięknego dnia, po włączeniu <laughs> radia, aby posłuchać muzyczki, popsuł mi się humor, bo nadziałem się na wiadomości. I co się dowiedziałem? Dowiedziałem się, że rząd oświadczył, że pandemia była udaną sprawą. Między innymi dlatego, że po prostu zatrzymali umieralność i nie ma co teraz, jak to się mówi, kopii kruszyć. Musi być pojednanie, nikogo nie ma co oskarżać, przejść trzeba do porządku dziennego, bo jest, było, jest i będzie bardzo dobrze. Trzeba tylko przytakiwać <laughs> i robić, co nam nakazano. Dodatkowo włączyli takie różne wstawki statystyczne, na przykład oświadczyli, że dzięki pandemii, a więc pozamykanym szkołom, dzieciaki w drodze do szkoły, <laughs> to jest teoria, bo nie mogły chodzić do szkoły, bo szkoły były pozamykane. Nie było wypadków w drogach. Wypadkowość spadła i w ogóle dzięki pandemii różne statystyki poprawiły się pozytywnie. Czyli <laughs> mamy po prostu sądzić, że jest pięknie i jest wszystko w porządku. A dzięki czemu? Dzięki różnym postanowieniom dupków i pandemii. Cieszmy się! My God. Ten słoneczny dzień, w ciągu tego słonecznego dnia, który się niedawno zaczął, już napłynęły, przynajmniej w moim umyśle, ciemne chmury. <laughs> Pozdrawiam.